And I don't really know what comes next. I'm just doing my best.
Twój przyjazd do Anglii to wiele decyzji, bo po szkole średniej decydujesz się na studiowanie w Cambridge. Dlaczego taka decyzja? Aż tam.
No, zawsze bardzo lubiłem matematykę. Dużo startowałem w olimpiadach, rozwiązywałem różne zadania, starałem się poszerzać wiedzę.
Mhm.
No i to był taki oczywisty krok. To takie najlepsze miejsce w Anglii studiować matmę.
A brałeś pod uwagę też inne, może bliższe, może jakieś w Londynie uniwersytety?
Tak, miałem, jakbym się tam nie dostał, miałem inną uczelnię w Londynie. I to gdybym nie poszedł do Cambridge, bym studiował tam właśnie.
Mhm. Mhm. Można popatrzeć na wybór takiej uczelni jak pewnego rodzaju inwestycje. Wiemy dobrze, że uczelnie, tu szczególnie w Anglii, uczelnie wyższe to płatne uczelnie, w okolicy 10 tysięcy funtów rocznie i człowiek, który inwestuje przez te 3 lata, właściwie jego rodzina, myśli sobie o przyszłości, tak, co dalej. W Polsce to zdobyć doświadczenie zawodowe, przejść jedną pracę, drugą i może znaleźć tą docelową. Jak jest tutaj? Kończysz Cambridge, co się dzieje?
No jest wiele firm dużych, które szukają studentów świeżo po studiach.
Mhm.
Doświadczenie można też zdobyć jeszcze jak się jest studentem. Są bardzo długie wakacje w Cambridge i wiele osób pracuje w takich firmach przez wakacje.
Mhm.
I to jest ten sposób na zdobycie doświadczenia. Ale też niektóre osoby nie robią tego w ogóle i idą prosto do pracy po studiach.
Właśnie i taka szczególna rzecz, której w Polsce też nie ma, kończysz 3-letnie studia, tak jakby w Polsce licencjackie, idziesz do pracy, a ten magister przychodzi sam, bo już nie musisz dalej studiować. I właśnie jak to wygląda ta procedura, żeby później otrzymać dyplom magistra?
No, to jest takie coś specyficzne tylko w Oxford, w Cambridge i w Trinity College Dublin, gdzie tego magistra się dostaje automatycznie bez żadnej dodatkowej pracy.
Mhm.
I to jest taki raczej honorowy tytuł, no ale zawsze jest to stopień magistra.
Tak. No i niedawno twoja ceremonia, mogliśmy ją oglądać na YouTubie, jak zostaje ci wręczony właśnie dyplom, właśnie tytuł magistra, ale nie fizycznie papierowo. Ta ceremonia wyglądała nietypowo. Opowiesz o niej?
Tak, no to stroimy się w te różne szaty, specjalne kaptury.
Mhm.
No i podchodzimy każdy po kolei do pani profesor.
I jest oczywiście po łacinie.
Tak.
No i jakby otrzymujemy nie fizyczny dyplom, ale to jest takie przekazanie tego dyplomu od osoby do osoby, nie fizycznego.
Mhm.
Takim gestem.
Tak bardziej duchowo, tak?
Dokładnie.
Mhm.
Good afternoon, graduands and guests joining us online, and a warm welcome to this congregation of the Regent House for the celebration and conferment of degrees.
Girton College.
Partibus.
Jakub Boydell.
Te etiam admitto ad eundem gradum.
Nora Borkrevnik.
I żeby tak spuentować te wybory, które tu akurat ty dokonywałeś, jeśli chodzi o naukę, to takich wyborów również dokonuje osoba z blokami mowy. Czy nic nie robić i po prostu tkwić w takim stanie, jak tkwi, czy na przykład wybrać szkołę nowej mowy, która ma pewne reguły, tak? To nie jest szkółka typu jestem na zajęciach i być może przez samą obecność czegoś się nauczę. To <laughs> wymaga pracy. Pewnie dla ciebie studiowanie matematyki to też nie było tak słuchanie wykładów i coś tam się wchłonie przy okazji, ale jest to pewna ciężka praca naukowa.
Tak. Tak, no jest to właśnie ciekawe na studiach. Te wykłady to taki malutki procent tego wszystkiego było, a reszta to czas do zorganizowania samemu.
Mhm. I jak zorganizować sobie czas? Czy nie miałeś takich pokus? Przecież skoro mi nie każą uczyć się i robić zadań, no to może pójdę na spacer, tu mam piękną katedrę, pooglądam, chodzę po mieście, do następnego wykładu.
No a tak się, no czasami oczywiście troszkę też się robi coś innego, ale no głównie się siedzi i jakoś walczy z tymi zadaniami.
Mhm.
I z notatkami, czy się je da zrozumieć, ale głównie to jest to rozwiązywanie zadań, takie aktywne myślenie, a nie tylko słuchanie, jak ktoś coś robi.
Tak. W przypadku nowej mowy to aktywne trenowanie z ludźmi i nagrywanie.
Tak.
To jest to zadanie, tak jak w matematyce, to tu właśnie ta interakcja i ćwiczenie tych wszystkich elementów i kontroli ciała, i emocji, i bardzo intensywnie w pierwszym tygodniu, później kolejne miesiące wcale nie mniej.
Tak.
No ale właśnie mijają lata i dzisiaj też zbierasz owoce I zarówno z tego, że ciężko trenowałeś matematykę w Cambridge, ale też, że trenowałeś i trenujesz nadal swoją nową mowę i zawodowo powiesz, że jesteś nauczycielem dzisiaj, tak?
Tak, no teraz uczę, rozmawiam codziennie, nie wiem, 60, 70, 80 osób.
Mhm.
Często z każdym indywidualnie, po imieniu. Trzeba te imiona wypowiedzieć.
Tak, kiedyś byś omijał, albo o ty może odpowiesz, nie?
No, tak, a tu jak tu bez imiona coś uczyć w ogóle?
Mhm.
I przekazywanie treści, rozmowy.
Tak.
No ale tak samo też dużo matematyki.
Tak.
Także to razem połączone jest teraz.
Mhm. To się zgadza. No, Kuba rozmawia właściwie tutaj, jak jesteśmy w Anglii, no wszędzie i po angielsku, i po polsku, i z nami, i robi wywiady z ludźmi, i pyta. Też tutaj pomaga osobom, które mają bloki i jąkanie. Także jeśli jesteś tutaj na miejscu gdzieś blisko Londynu, Winchester, Southampton, to napisz do Kuby i spotkacie się, może razem potrenujecie nową mowę.
No, byłoby super.
Tak, dziękujemy.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best.
Stoję, wahając się, cóż mam wprzódy czynić. I nic nie czynię. To cytat Hamleta Williama Shakespeare'a. I tak kilka takich cytatów w tej naszej wycieczce nowej mowy po angielsku w Anglii będę Wam przedstawiał. Wahając się, samym myśleniem nic nie zrobisz. Jeśli będziesz długo myślał o tym, czy podjąć decyzję, czy słusznie, czy szukając opinii innych, możesz dojść do wniosku, że minęło ci kilka lat i nic nie zrobiłeś. Więc zacznij działać i podejmij decyzję już teraz, bo jeśli czujesz w środku, że to ma ci pomóc, nie zwlekaj.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.